Dobra, Sandra, więc słuchaj, działa to tak, że będziesz jakąś postacią teraz i nie możesz nam powiedzieć jaką i kim jesteś, jak masz na imię, nazwisko.
Mhm.
I musimy przetrwać albo jako wilkołak wszystkich zjeść.
Czyli takie w sumie murder mystery, ale z wilkołakiem.
Tak. Tak, dokładnie to jest to. <laughs> Tylko nie widzisz, kto jest kim.
Dobra, czyli mogę być albo psem, albo człowiekiem.
Tak.
Łap, łap.
Albo człowiekiem z kuszą.
Z duszą.
To też.
O!
Tu, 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 tu.
Dobra. A to niki też się zmieniają, no fajnie, dobra.
Tak, tak. I wygląd, nie, więc nie wiemy, kim ty jesteś, Sandra.
A czy ja mogę się jakoś przed wilkołakiem ukrywać?
Ja mogę mieć na
Czy zwalczać go?
Możesz próbować.
imię... Ja mogę mieć na imię na przykład Leon, albo nie Leon i nie wiesz, kim ja jestem.
A czy ja mam jakiś spray na dzikie psy, czy coś?
Lelon.
Nie.
Spray na dzikie psy? Co? To takie rzeczy istnieją w ogóle?
Ej, bo ja jestem strasznie wolna. Jak ja mam uciekać od wilkołaka?
No, najlepiej używaj nóg.
No, musisz po prostu biec.
Tak bym polecała chyba.
Aha, i to wszystko?
Tak.
Tak.
Super! Jestem gotowa.
<laughs> Możesz na przykład spróbować wyjść i nie wiem, i się gdzieś wspiąć.
Wszyscy są gotowi.
Albo schować w jakimś pokoju.
Na przykład. Tak.
Kto ma na imię Benedykt?
W ogóle wy kogoś możecie spotkać? Ja nikogo nie mogę spotkać.
Ja jestem z jednym ziomem.
Ja widziałam z dwie osoby, wiesz?
Ja nie, ja nikogo nie widzę.
Za opłatą Robux mogę wam powiedzieć, jak się nazywam.
To dobrze, to znaczy, że gdzieś samotny jesteś.
<laughs> O nie, słyszę, że ktoś krzyczy!
Dam ci 5 Robux.
<laughs> Ktoś krzyczy ewidentnie, no, no, no.
Słuchajcie, słyszę kuszę.
Ej, poczekajcie, bo ja rozeznanie terenu robię.
Jasne, kuszę.
Kuszę? Kuszę, ja się duszę, bo mam przy sobie kuszę.
<laughs>
Czy mogę tu przejść?
Okej.
O, mogę tu przejść! O kurde!
O, tu można wejść? Ale fajnie, to ja tu wchodzę.
Ej, słuchajcie, słyszę gdzieś wilkogłaka.
Tu mnie nikt nie znajdzie. Gdzie jest O, to byłaś ty, Ola? Ty tak krzyknęłaś?
To co, Ola, się stało?
No zjadł mnie wilkołak, który pewnie jest Krystianem.
Ja? Broń Boże.
Mi się wydaje, że to był Krystian. Tam szedł, tak mi się wydaje.
Ja, broń Boże, ja nigdy nie jestem wilkokłakiem.
Ola, Melvinem byłaś?
Dobra, poczekaj. Tak, byłam Melvinem.
Mhm.
Widzę cię,
Ładny
Kurde, ja...
Sandra.
z ciebie Melvin.
Ale nie powiem, jak masz na imię, żeby Krystian na przykład nie mógł cię znaleźć.
Czy jak ja stąd skoczę, to ja spadnę?
Słuchaj, nie ufaj nikomu, bo ty nie wiesz, czy oni zaraz w wilkołaka się nie zmienią, bo wilkołaka nie widać od razu, on się przemienia.
No co ty?
Wilkokłaka.
Tak!
Ja myślałam, że on jest od razu wilkokłakiem.
Nie, on się przemienia, on może być każdym.
Nie.
O nie! Czy ja muszę po prostu przetrwać? Muszę uciekać stąd, dobra.
Tak, a najlepiej jakbyś się trzymała blisko osoby, która ma kuszę, bo kuszą można pokonać wilkołaka.
Ludzie jakoś wchodzili do szaf, kurde, a ja nie wiem jak.
Kuszą się tuszą.
Dobra, kuszą można pokonać wilkołaka. Muszę szukać kuszy, szukam szafy. Bo Krystian nie wie, jak się wchodzi do szafy.
Nie wiem, co to jest, ale Nigel ma fajną sakiewkę ze złotem.
Ja w ogóle bardzo ciężko mam ze znalezieniem kogoś. Ta mapa jest tak wielka.
Bo wszyscy są na zewnątrz.
No. Nie wiem, Krystian, jak się do szafy wchodzi, pomogłam ci?
A.
<laughs> Myślę, że mu pomogłaś, tak.
Nie ma tu nikogo, kurde.
Bo wszyscy są tak jakby na środkowym placu, na dachu.
Ale ja jestem szybka.
Nie wiem, tak to wygląda.
Środkowy plac na dachu?
No, tak powiem.
O Jezu, drzwi się otworzyły. O Boże. O, 10 sekund muszę przetrwać.
Tak, to niewiele.
Mam nadzieję, że tu nie będzie żadnego wyjścia do biegania. O Jezu,
No kurde, no co?
<laughs>
Nawet nie da się zrobić żadnego uniku za bardzo.
co to było?
Jakie kampienie, kurde, na
Co to było?
Dobra, Sandra,
dachu. Aha, bo oni wcześniej mogli mnie widzieć, jak siedzieli na dachu, jak zabiłem kogoś pewnie, nie?
więc Krystian był wilkołakiem.
Tak. Wilkokłakiem byłem.
Krystian, ty wilkokłaku, ty.
<laughs> Tylko kłaku.
Ale masz kłaki, Krystian.
Ale mam wilkokłaka, się rozwaliłem się na tym dachu.
Ej, ej, ale tu
Ale Ola była specyficzna, Ola tak sobie idzie, idzie, a ja nagle się zmieniam, była Ola.
Ta. <laughs>
Ej, ale tu w Murder Mystery jest łatwiej się ogarnąć, kto jest mordercą, niż tutaj.
O, mogę wotę?
O, ja chcę zimową wioskę, chcę zimową wioskę.
W Interwalagę.
Okej.
Ja chcę zimową wioskę, Ola, weź zimową wioskę.
No wzięłam już, wzięłam. Wzięłam, wzięłam, naprawdę, zaufaj mi.
Dobra. Dobra, a jak mnie wybiorą na wilkołaka, to będą miała napisane, jesteś wilkołakiem?
Zapłaciłam nawet. Tak, i będziesz mogła wąchać i warczeć i drapać i wyć.
Lubię drapać po pleckach.
<laughs>
Tylko jak się zamienić w wilkołaka? Pewnie będzie jakiś guzik pokazany, nie?
Będzie guzik.
<laughs>
No i zobaczcie, zima jest.
Zima we wrześniu!
Jestem nikim! Witam.
A ja nie wiem.
A ja jestem piękna, chciałam wam tylko
Chyba też. A dobra.
I skromna.
powiedzieć. Nie no, bardzo piękną postać mi wylosował.
Kto mi taką fryzurę zrobił? Za co?
<laughs> Za co? Myślę, że za darmo.
O, jaka Diefenbachia.
Ola, jak się nazywasz?
Nie mogę ci powiedzieć.
Czemu?
Bo ci nie ufam. Bo zabiłeś mnie w poprzedniej rundzie.
Ja mam najbrzydszy włos w całej grze.
No bo nie powiedziałaś mi, jak się nazywasz.
Nazywam się...
Ola jest Darenem.
Kurde, Sandra. Możesz mnie nie zdradzać. Krystian, podpowiem ci tylko tyle, że jestem najpiękniejszą postacią, dobra?
O kurde, Nigel jest! Nigel jest! Nigel jest, Nigel jest.
O, ale to, że ty tak ten
Nigel, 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 Nigel.
Ej, słuchajcie, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem, <laughs> ja się gubię.
teges?
This is Nigel! Nigel!
Ja jestem w jakiejś kuchni, ja jestem sama.
Ja nie wiem, gdzie wy jesteście.
O, jak Nigel wyglądał, bo ja już nie pamiętam.
Ten taki w czapce takiej odkrywczej.
Taki wysoki chyba, nie?
Odkrywczej czapce.
Tak.
Jestem w jakiejś piwnicy, w jakiejś jadalni.
Ja byłam w kościele.
O kurde, nie dam rady tu wejść.
O, jest guzik.
Dobra, czy ten budynek ma jakieś piętro?
No i co, Krystian? Nie uważa... Aha, bo ty żyjesz dalej.
O!
Żyję, uciekłem.
Benedykt, cześć!
Ja chcę płakać, jak widzę swoją fryzurę.
O, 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 słyszę wilkołaka, słyszę wilko...
A ja nie. Oho! Dobra, okej.
Już wiesz, jak wygląda Nigel?
Jest bałwanem. <laughs>
O kurde, słyszę go.
Ej, bo ja nikogo
O.
O nie, on mnie goni, on mnie goni, on mnie goni, on
nigdzie nie widzę.
O nie!
mnie goni.
O! Uciekaj!
Jezu, coś słyszałam.
Gdzie jest
O
<laughs>
Sandra?
Jezu, coś
<laughs>
Uciekam.
tu biegnie, coś tu biegnie, coś tu biegnie.
Sandra, jak ty wyglądasz?
Coś tu biegnie, coś tu biegnie.
O nie.
Nie, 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 uciekaj!
Ja w ogóle zapomniałem, że wilkołak ma umiejętności, że przecież można tego, nie?
Sandra jest martwa!
O kurde.
Tak.
Krystian, oprócz ciebie została jeszcze jedna osoba, nie?
Ładnie wyglądasz.
O nie, idziesz w stronę wilkołaka, nie idź tam!
Krystian, jakie masz ładne imię!
O nie! Nie wiedziałem, że tu się spada.
O nie,
O kurde.
To jest dach, Krystian.
o nie.
Uciekam. O Jezu. Ja zapomniałem, że jest ta umiejętność, że można sprawdzać, nie?
No on się tam gdzieś kręcił, Krystian.
Gdzie kto jest.
Mhm. Krystian, ty w sumie wyglądasz trochę jak wilkołak, bo taki obdrapany jesteś.
On stoi gdzieś w jednym miejscu. Czekaj.
Trochę.
No właśnie, czekaj, gdzie ten bałwan biegnie? Dobra, do środka wszedł.
O kurde.
Wbieg do środka.
O kurde. On ewidentnie jest tutaj.
Dzięki. On jest ewidentnie
<laughs>
O, Krystian, nie
głodny.
O nie.
O, to ja tam leżę.
żyjesz!
Krystian!
O nie, on mnie goni, nie?
Krystian nie żyje. Tak. <laughs>
Czemu on jest o tyle szybszy?
Nie, no come on! No nie da się uciec! Ja nie miałem... Kto miał strzałki?
Bo możesz tak przyspieszać się trochę, wiesz, pazurami.
No wiem, wiem właśnie. O, wszystkich wyrżnął.
Sandrze mówię!
Jakiś letnen bruk miała.
No, halo, no i czemu ona nie strzeliła?
Daj spokój.
A, weźcie.
Paproć. Ja się próbuję ogarnąć w ogóle w sytuacji cały czas w grze.
Tak, ja się nazywam Paproć.
O co w ogóle chodzi?
Cześć.
A ty jesteś paprocią.
Tak? Gdzie, która papro?
Cześć.
A, nie patrzę.
Ola była paprocią.
Cześć, paprać.
Hej.
Cześć, paprotko.
Miałam włosy w kwiatach.
Ale masz listki.
<laughs>
Siema, stokely.
I... Czy chyba to jest ten szeryf, ten Robin Hood, co
Naprawdę, Krystian?
Co?
ma strzelać?
<laughs> Naprawdę?
Nie, czekaj, ja powinienem bardziej zrobić tak.
Ale skąd wiedziałeś?
Ola?
Czekaj. Czekaj, czekaj. Ja tu jeszcze ogarnę, czekaj.
Aha, jasne, jasne.
Halo?
O Boże.
Hej, Ola.
Cześć.
To ja, Holly. Holly Molly. Hehe.
Chodź, musimy... Sandra...
Siema, pa.
O, baletnica ma broń! Chodźmy za nią.
Pa, to twoja koleżanka Alden.
Ale tam za...
Czy to jest Sandra?
Kto tu strzela?
Nie.
Primrose, strzel we mnie.
Ja mam ładne blond włosy.
Chodź, ja cię przytulę.
Czyli to jesteś ty, Sandra? Ty jesteś Alden?
Tak, ale za tym domem jest wilkołak.
O!
I wilkołak ma chyba wielką czerwoną pelerynę.
Za baletnicą musimy iść. Ona ma kuszę, ona nas obroni.
Baletnica, baletnica, baletnica.
No tak, trochę Robin Hood.
Jezu Chryste. Nie, nie spadaj!
No nie no!
Idziemy, idziemy, idziemy za nią cały czas, idziemy.
Myślicie, że mnie zastrzeli?
Wilkołak ma czerwoną jakąś pelerynę.
A w ogóle, Sandra, ty mi ciuchy ukradłaś.
Idziemy.
A ty jesteś chłopem?
No tak!
<laughs> Czemu chłopem jesteś? A to Krystian jest dziewczynką?
Czy ona w ciebie strzela, Krystian? Gdzie ona strzela?
Nie? Ona w kogoś strzela, nie jestem pewien.
Zamienić. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest! Za rogiem jest.
A kto jest?
Sandra, ja nie widzę, gdzie ty pokazujesz!
Ona dobrze strzela. Wilkokłak, tam jest, to jest, idzie wilkokłak!
Dobra, dobra, ona nas obroni, ona nas obroni, ona nas obroni.
Czerwony! Jasne, chyba że ma cela jak ja, no to wtedy nie.
O nie! O nie, o nie, o nie!
Jest, udało się!
O, biedny piesek!
Biedny piesek.
Wilkołak grał na telefonie.
<laughs> Ja bym tak grała bez telefonu.
A wilkokłak nikogo nie... Nie, zabił jedną osobę, sorry.
Jedną.
Jedną. I am Drogo.
Ibisza zabił.
I to nie byłam ja!
Ibisza?
Ibisz, tak.
Ibisz. <laughs> To znam go.
<laughs>
Czemu to tak losuje postacie i imiona? To jest dziwne.
Krzysztof, co ty robiłeś w grze?
No żebyś nie wiedziała, kto kim jest.
Ojej! Padaczkę ma pies.
O, Winter Village.
Znowu to samo? Ja chcę Winter Village.
No nie, no gdzie? No weźcie.
Mi się podoba Winter Village.
No, fajne Winter Village, ja.
Dopiero się wakacje skończyły.
I powiedziała to Ola Jesieniara.
No.
Jesieniara, niedługo kakałko i marshmallowsy. I kocyczki i inne fajne...
Ale zobacz, jaki to jest plus bycia wilkołakiem, bo jak jest zima, to ci nie jest zimno, się ogrzewasz swoim własnym futerkiem.
Patrzcie, patrzcie na to.
Mam na nogach, dziękuję.
Na co? O kurde! Krystian!
<laughs> Powinno być Winter. Jak nie będzie Winter, to zostałem oskamowany.
Okej.
<laughs> Ale zrobiłem. Dobra, ja wyglądam jak hrabia Dracula. Jak coś.
Dobra, jeżeli...
Okej.
Nie, dobra, to się tak nie uda, bo chciałam powiedzieć, o paproć! Jeżeli jesteś niewinny, to powiedz mi, to się spotkamy, ale wtedy
Ja już
Mówię.
wyjdzie, że któryś z was może być.
wilkołaka słyszałam.
Ja nie.
Ja tak.
Ja widziałem tylko tego.
Co?
To było niespodziewane.
Tu.
Słyszałem gdzieś wilkokłaka.
Niespodziewany obrót akcji.
Kto jest?
O, dobra, tam jakiś Rufus leży, to nieważne. To ja tam nie chcę iść jednak.
Nie mogę powiedzieć, nie mogę powiedzieć!
O, widzę już na dachu, widzę na dachu już tam przytulaski.
Ola, ty fusem byłaś?
O, ktoś wjechał.
Tak, ja byłam Rufusem.
Melvin?
Powiem wam, że wilkołak jest przerażający.
Dobra.
<laughs> Tylko słyszałam, jak Sandra...
Sandra chyba spotkała, mi się wydaje.
Sandra, umarłaś?
Tak, dynia mnie zabiła. Uczulenie na dynię mam. Ale masz, Krystian, ładne rajdy.
Który to jest Krystian? O, Krystian, ale ładny jesteś.
Kapitan Jack Sparrow. <laughs>
Siema, to ja.
No siema.
Też masz nice fryzura, Krystian.
Ładny jestem. Goni mnie Rigby.
Poczekaj.
Nie, Rigby, nie. Dynia, Krystian.
Nie, nie. Tak, to dynia jest, Krystianie.
Dyniogłowego musisz szukać.
Co ona robi? Ona na drzewo włazi.
Kto? O, wilkokłak.
Wilkołaczyca.
Nie wiedziałam, że dynia potrafi na drzewo wchodzić, ale dobra. Można się w drzewie schować?
Darren jest?
Nie?
A kto jest?
Holly jest.
Holy moly.
Krystian, głowa dyniowa,
O,
No nie
rozumiesz?
Darren chyba
wierzę! O nie! Możesz spróbować to podnieść, nie? Ale chyba cię... Ale was widzi was. Poczekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, Krystian.
Ale zanim tam dotrze, to...
Nie, nie, o Jezu, ona wiedziała!
Krystian!
Ona wiedziała!
Krystian!
Ona będzie spadła! <laughs> Tak!
<laughs> Krystian zrobił zupę dyniową.
Czekałem, aż się zbliży, żeby już nie miała opcji, wiecie, lewo, prawo, ja psia, pa, pop. Zobacz, Ola, widzisz?
Ta, no, no.
Widzisz?
Widzę.
Widzisz? Patrz, dwie osoby przeżyły i pomściłem was.
Czemu mnie nie obroniłeś i Sandry?
Pomściłem. No bo ja nie wiedziałem, kim jesteś, nie chciałaś mi powiedzieć przecież, a on dostał strzałę w kolano, widzę to.
Ale Sandra z cię Nora była.
No ale wy się nie chcecie w ogóle przyznawać, kim wy jesteście.
No, ale z ciebie nora.
A z ciebie tyfus.
Rufus.
<laughs> Tyfus.
<laughs> Aha.
Tyfus Rufus.
Rufus to był ten taki szczur z takiej jednej bajki, nie?
Dobra, ja wam powiem, jak będę wilkołakiem, ale nie powiem wam imienia,
Taki łysy.
Dobra.
ale powiem wam, jak będę wilkołakiem.
To mów, że jesteś wilkołakiem. O, ja prawie byłem, ale nie jestem.
Ja jestem wilkołakiem.
Nie jestem.
Ja jestem znowu prawie szarmanckim człowiekiem.
Ja jestem wilkołakiem.
Szczerze i prawdziwie nie jestem. A Ola nie wiem, czy mam jej wierzyć, bo takim tonem mówi, że nie wiem, czy mam jej
Chodź, Ola, zabij mnie, jestem na środku.
Ja jestem czarownicą, a nie wilkołakiem.
wierzyć. To wiem, ale mówimy o wilkołaku.
<gasps> Jak mogłaś?
<laughs> Czy tu jest gdzieś Ola?
Cześć, czarownica, Brooke.
Nie wiem, nie ufam
Kurde.
Zabij mnie, Ola.
nikomu.
Nie, nie zabiję cię.
Zabij mnie.
Nie ufam
Nie.
Patrz, trzy osoby obok siebie.
nikomu.
Hehehe.
Super.
Ja cię wcale nie kuszę.
Ja nie wiem, Ola niby mówi, że... Kuszę, <laughs> nie kuszę cię kuszą.
Czy Sandra jest baletnicą?
Ja kuszę. O.
O nie!
Wydaje mi się, że wilkołak jest gdzieś tam.
Prawie spadłam.
O, o.
Tak, tam jest przy róże, przy róże, <laughs> jest przy róży!
<laughs> A co on tam robi?
Elo.
Krystian, czy ty jesteś gdzieś tu ze mną na dachu?
Wszyscy jesteśmy na dachu.
Tak, jesteśmy wszyscy.
<laughs>
<laughs> On szuka, wszyscy na dachu.
Ola, czym jesteś?
A ten zeskoczył Melvin.
Ja jestem Brooke.
Gdzie jest Brok?
No stoi na dachu.
A kto ma kuszę?
Nikt.
Gdzie niby?
Nie no, ktoś musi mieć kuszę.
O, o. Czy ten wilkołak tu idzie?
Krystian, którym jesteś? Ja jestem dębem. Ja jestem świętym Mikołajem.
Oakley?
O, o i...
Rabella jest.
O, o. No strzelaj no!
O nie. Oj!
O!
Nice.
Trafiony, zatopiony!
Ale...
Bardzo
O
Postrzelony,
ładnie.
Jezu.
wywalony.
Dobra, słuchajcie, to będzie decydująca runda. Mam nadzieję, że ktoś z nas będzie, oprócz Krystiana w sumie, czyli mówię do ciebie, Sandra.
A, bo mi Bruk tłumaczy potok.
Nieładnie tak.
Potok?
Tak jest potokiem. O Jezu, no czemu ten pies ma padaczkę, no?
No tak. Bo ty po polskiemu grasz, prawda?
Nie wiem. Jeden jest dębowy, jeden jest Oliwier, jeden jest Nora, a drugi jest paproć. No kurde, no.
Nie, ja nie chcę żadnej Winter Village już.
Pałac!
Dobra, pałac może być.
Nie no, wzięłam pałac.
Ja też dodaję punkt na pałac.
Dobra, super.
Pałac jest okej, bo na pałacu ja się wywaliłem, więc może teraz ktoś inny się wywali.
Mam nadzieję, że ja będę... Nie, chciałabym, żeby Sandra...
No nie!
Co to ma znaczyć?
O.
Ty chciałbyś, żebym ja bym była wilkołakiem, bo wiesz, że ja nikogo nie złapię.
Ja nie wiem.
Dobra. Ola da radę? Da radę? Myślisz? O, to ktoś wbił na 26.
To ja. To ja. <laughs>
<laughs> To ty.
No co? <laughs> Ola tak bardzo nie chce Winter Village.
Bogata, bogata.
Nie chcę. Już mam dość. Cały majątek na ten pałac wydałam.
O Jezus, bogata, bogata, ewidentnie.
A już nie.
Dobra, dobra, jestem.
Mam okrągłe zero.
Ładuję mapę, ładuję mapę, p.
Jestem czy nie? Jestem czy nie? Nie jestem!
Dobra, ja z góry powiem, nie jestem.
No ja nie jestem.
Jestem służkiem jak coś, jakby ktoś się pytał.
O nie, idź stąd.
Krystian?
Nie ufam ci.
Dobra, czyli wy nie jesteście, tak?
Nie!
Tak.
To mogę was obronić, bo ja mam łuk.
Masz łuk?
Łuk czy kuszę?
Tak, łuk mam.
Ej, ale to jest niesprawiedliwe, bo ta w czerwonej kietce już była 2 albo 3 razy wilkołakiem.
Ja jestem tą w czerwonej kietce i ja mam łuk.
Łuk.
A to te, ale to teraz jesteś, a tak no to nie. Ej, to poczekaj, to ja idę za tobą! Gdzie ty polazłaś?
Cześć, Radella.
Cześć!
Mogę ci usłużyć?
Jasne, znajdź mi drabinę na dach, bo jestem ślepa.
A ja jestem Nora!
Tu się chyba wchodziło, Radella.
Tu.
Tu po schodach chyba się wchodziło przez okno.
Poczekaj, poczekaj.
Poczekajcie, bo idę na jakieś schody. Gdzie wy jesteście?
Holly, ja... Nie, poczekaj, która to jest Sandra?
Ej, no niech kogoś zabije, bo 40 sekund zostało, to rozgrywka.
Ej, ja nie mogę wejść po tych schodach.
Czemu nie?
Nie wiem. Nie działa mi.
A ja was szukam i nie mam pojęcia, gdzie wy jesteście.
Już jestem. I gdzie się wchodzi na górę?
Nie no, gdzie jest to wejście na górę, kurde?
No, Krystian, gdzie ty mnie zaprowadziłeś?
Ja jestem na samej górze budynku, ja nie wiem, gdzie wy jesteście.
A może po tych
Krystian mnie gdzieś
Halo?
fioletowych schodach?
wyciągnął.
O! Dębowy? Cześć, który z was jest dębowym?
<laughs> Halo, dębowy? <laughs>
Halo? O! O!
Zostałam zabita.
Ola chyba zginęła.
Tak.
Ola nie, Ola nie.
Słuchajcie, ale ja byłam w jakimś budynku na samej, samej górze i wilkokłakiem była Holly.
O nie, ja coś słyszę, ja słyszę jakieś chrumkanie wilka, ja tu idę.
I niestety tam mój łuk leży. No,
I nie biorę twojego
Tu gdzieś?
Krystian, dobrze idziesz.
łuku, tam coś.
Tak, na samą górę. Na górę, na górę. A, to jest ona!
O kurde.
To jest ona!
Elo!
Szybko! Szybko! Strzelaj ją! Tak, udało się!
Damn, damn, ograne! <laughs>
Ale z ciebie ładna dziewczynka, Krystian!
Wow!
Warto było.
Dobrze, dobrze, udało się pomścić, nice.
Warto było.
Ola tylko głowę straciła.
<laughs>